Filmy lat 90. miały swoje boginie, a dziś zrobię coś, czego nikt normalny nie powinien robić. Przeliczę sławę tamtej dekady na dolary. W tym filmie poznasz aktorki, które w tamtym czasie rozpalały wyobraźnię widzów na całym świecie, a żeby nie było nudno, dowiesz się, ile zarobiły i która z nich rozbiła bank, zgarniając fortunę za najdroższy film w swojej karierze. Pamiętacie Sharon Stone na przesłuchaniu? Julię Roberts w Pretty Woman? A może hipnotyczny taniec Salmy Hayek? Przy jakich tytułach posypały się największe czeki? Na końcu poznasz także najlepiej opłacaną aktorkę w 2025 roku i dowiemy się, kto śmiał wygryźć największe ikony kina.
W tym świecie trzeba wykorzystać każdy atut. Hej, przystojniaku, szukasz towarzystwa? Jesteś gliną? Widzisz tu odznakę?
Zaczynamy naprawdę mocnym nazwiskiem. Kiedy w latach 90. kamera zwalniała, a na ekranie pojawiała się blondynka w czerwonym stroju kąpielowym, nikt już nie patrzył na zegarek. Pamela Anderson była wtedy jak syrena popkultury. Symbol dekady, którego nie dało się zignorować, nawet jeżeli bardzo chciałeś. Zaczynała jako dziewczyna z plakatu, ale szybko okazało się, że ma coś, czego nie da się zaprogramować. Charyzmę, która przyciągała tłumy bez względu na scenariusz. Słoneczny Patrol był dla niej trampoliną do światowej sławy. Wystarczyło kilka ujęć w slow motion, żeby jej nazwisko stało się jednym z najbardziej rozpoznawalnych na całym świecie. Jej plakat wisiał dosłownie wszędzie. W pokojach nastolatków, na ścianach akademików, nawet w warsztatach samochodowych. Tam na pewno są do dziś. W latach 90. Pamela była jak tapeta popkultury. Obecna w każdym domu, tylko w nieco innych proporcjach. W kinie próbowała przełożyć swoją sławę na duży ekran, grając w filmie Żyleta. Ten tytuł miał zrobić z niej gwiazdę kina akcji, no a jak wyszło, to chyba wszyscy dobrze wiemy. Za tę rolę dostała około $1 000 000. Filmowo była to jej rekordowa gaża, całkiem nieźle jak na debiut superbohaterski, ale w hollywoodzkiej skali to raczej drobne. W jej przypadku pieniądze nie czekały w salach kinowych, tylko na plaży. Pamela w Słonecznym Patrolu zarabiała około 300 tysięcy dolarów za jeden odcinek, no a w sezonie było ich nawet ponad 20. Rocznie to około 6 baniek. A co słychać u niej dzisiaj? Po latach skandali i nagłówków wreszcie mówi o sobie własnym głosem. A ostatnio mogliśmy ją nawet zobaczyć w reboocie Nagiej Broni. Po latach na uboczu znów przyciąga uwagę, a jeżeli myślisz, że nikt nie mógł się do niej zbliżyć, poczekaj. Kolejna aktorka udowodniła, że nie trzeba czerwonego kostiumu, żeby przyciągnąć cały świat.
Co robiliście w pokoju Dyli? Straszyliśmy twoją matkę.
Macochę. Nie macie szans. Ona śpi z księciem prochem nasennym.
Czy artystka, która unikała wielkich produkcji, mogła zarobić miliony na filmie z kosmosu? To dopiero rozgrzewka. Po czerwonym kostiumie czas na czarne oczy i gotycki urok. Kolejna ikona zupełnie inna, ale równie niepowtarzalna. Kiedy w latach 90. na ekranie pojawiała się Winona Ryder, świat zwalniał. Nie potrzebowała czerwonych dywanów ani krzyczących kolorów. Wystarczyło spojrzenie, które mówiło więcej niż 10 stron dialogu. W tamtym czasie Winona nie grała postaci. Ona po prostu nimi była. Każda jej rola pachniała autentycznością, jakby przed kamerą nie stała aktorka, tylko ktoś, kto naprawdę to przeżywa. Była zupełnie inna niż reszta Hollywood. Bardziej introwertyczna, bardziej prawdziwa. Miała w sobie coś, co sprawiało, że każdy kadr z jej udziałem wyglądał jak wspomnienie. Jej największy filmowy czek w latach 90. przyszedł z kosmosu. No, chodzi oczywiście o film z 1997 roku pod tytułem Obcy Przebudzenie. To była czwarta część kultowej serii i nasza bohaterka zgarnęła za to 2,8 miliona dolarów. Nieźle jak na aktorkę, która słynęła raczej z kameralnych, artystycznych produkcji niż z blockbusterów. Choć film zebrał mieszane opinie, to właśnie ten tytuł pokazał, że Winona potrafi odnaleźć się nawet w świecie potworów i efektów specjalnych. Potem przyszły trudniejsze lata, medialny upadek, problemy osobiste i przerwa od Hollywood. Ale jak to bywa w dobrych filmach, bohaterka wróciła i to z przytupem w serialu Stranger Things, gdzie znów zachwyciła widzów na całym świecie. Zanim Hollywood zaczęło liczyć zera na czekach, pojawiła się kobieta, która wniosła coś zupełnie innego. Temperament, akcent i emocje, których nie dało się wyreżyserować. Salma Hayek. Jak aktorka z Meksyku przebiła się w Hollywood, zdobywając nie tylko rolę, ale i kontrolę nad produkcją. Egzotyczna energia, meksykańska duma i spojrzenie, które potrafiło przebić się przez każdy obiektyw. Na ekranie po raz pierwszy naprawdę błysnęła w filmie Desperado u boku Antonio Banderasa. Jej uroda przyciągała wzrok, ale to charakter sprawiał, że trudno było go oderwać. Każdy na pewno pamięta również słynną scenę tańca z wężem w filmie Od zmierzchu do świtu, w której Salma udowodniła, że potrafi skraść uwagę nawet wtedy, gdy w kadrze stoi obok trzech facetów z giwerą. Od tego momentu Hollywood już o niej nie zapomniało. Nie musiała udawać, po prostu była sobą, no i to działało. Kilka lat później przyszła rola życia. Hayek od lat marzyła, by zagrać Fridę Kahlo, ikonę meksykańskiej kultury i kobiecej siły. Studia filmowe odrzucały pomysł, no ale Salma się nie poddała. W końcu nie tylko zagrała Fridę, ale też współprodukowała film, co w tamtym czasie dla aktorek było czymś prawie niemożliwym.
Hollywood pozwalało kobietom grać w filmach, ale rzadko pozwalało im je tworzyć. Za Fridę zarobiła szacunkowo od 7 do 10 milionów dolarów. Oprócz tego 2 Oscary, nominacja dla Hayek i status artystki, która zrobiła dokładnie to, co chciała. Dziś jest nie tylko aktorką, ale też producentką i jedną z najbardziej wpływowych kobiet Hollywood, a prywatnie żoną właściciela domu mody Kering. Od Desperado do Diora Salma Hayek nigdy nie goniła za pieniędzmi. To one zawsze goniły ją, a i tak nigdy nie zdołały jej dogonić. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wygląda idealne połączenie piękna i tajemnicy? Michelle Pfeiffer zna tę receptę na pamięć. W latach 90. była jak zimny błysk świateł. Elegancka, opanowana, ale z czymś, czego nie dało się do końca rozszyfrować. Po raz pierwszy zachwyciła w Człowieku z blizną u boku Ala Pacino. Już wtedy wiadomo było, że nie jest kolejną aktorką z tłumu. Miała w sobie klasę, jakiej brakowało nawet największym. A później przyszła rola, która przeszła do historii. Kobieta kot w Batman Returns. Michelle w lateksowym kostiumie nie była tylko zmysłowa, była niebezpieczna. W każdym geście miała siłę, pewność i coś, co sprawiało, że nawet Batman wydawał się mniej pewny siebie. Jak jedna kobieta mogła jednym gestem zdominować cały ekran? W 2000 roku zgarnęła 10 milionów dolarów za thriller Co kryje prawda. Nie za efekty, nie za akcję, za obecność. Bo Michelle Pfeiffer potrafiła zahipnotyzować widza bez wypowiadania choćby słowa. Wystarczyło spojrzenie. Nigdy nie potrzebowała błysku fleszy ani skandali, żeby o niej mówiono. Jej nazwisko stało się synonimem jakości i klasy, której nie da się podrobić. I może właśnie to jest sekret jej długowieczności. Spokój, który czuć aż do ostatniego kadru.
Wow. The Batman.
Pan Batman.
Or <laughs> is it just Batman?
A może po prostu Batman?
Lata 90. miały swoją królową magnetyzmu. Demi Moore. Jej uśmiech, spojrzenie i pewność siebie działały jak zaklęcie. Kiedy pojawiała się na ekranie, Hollywood milkło. Było jak zjawisko, którego nie dało się przewidzieć, ale którego nikt nie chciał przegapić. Uwierz w ducha i Niemoralna propozycja nie były tylko hitami, to były filmy, które przesuwały granice tego, jak można pokazać emocje, pożądanie i siłę kobiety.
Demi nie grała, ona panowała nad każdą sceną. Miała w sobie coś, co sprawiało, że nawet najprostszy gest stawał się symbolem. A później przyszedł striptease. Kontrowersyjny, odważny i oczywiście przełomowy. Rola, która zmieniła nie tylko jej karierę, ale całe Hollywood. Demi zarobiła za nią rekordowe 12,5 miliona dolarów, ale prawdziwa wartość tej roli tkwiła w czymś więcej. W kontroli nad własnym losem. Ten film nie był arcydziełem, ale był przełomem. Dla mężczyzn prowokacją, dla kobiet dowodem, że można być jednocześnie pożądanym i niepodległym. Po tej roli media próbowały ją zniszczyć, ale Hollywood nigdy już nie było takie samo. Demi Moore otworzyła drzwi, przez które przeszła cała nowa fala gwiazd. Z biegiem lat przestała gonić za rolami, to role zaczęły gonić za nią, a jej występ w Substancji tylko potwierdza, że wciąż potrafi być niebezpiecznie hipnotyzująca. To właśnie po takich historiach widać, jak bardzo wszystko się zmieniło, bo w Hollywood odwaga zawsze kosztuje najwięcej.
Wsadzasz mi kuta do ust i zaraz potem masz skrupuły moralne? Zapomnijmy o tym. Kiedyś byłeś inny.
Myślisz, że 12,5 miliona za jeden film to dużo? To poczekaj chwilę, bo dalej nie będzie już o gażach, tylko o czystym szaleństwie. Już za chwilę liczby tak odlecą, że przeciętny człowiek nie zarobiłby tego przez całe życie. A finał to już nie rekord. To moment, w którym Hollywood przestało liczyć, a zaczęło się zastanawiać, czy to w ogóle jest legalne. Lepiej zasubskrybuj kanał już teraz, bo po końcówce możesz być ostro oszołomiony. Były kobiety, które kusiły i takie, które grały. Ale Sharon Stone nie musiała robić ani jednego, ani drugiego. Wystarczyło, że usiadła na krześle. Jej scena z Nagiego Instynktu to moment, w którym całe kino wstrzymało oddech. Jedno spojrzenie, jeden gest i Sharon stała się kimś więcej niż aktorką, została symbolem. W latach 90. była uosobieniem wszystkiego, co niebezpieczne, eleganckie i zakazane. Mężczyźni ją pożądali, kobiety podziwiały, a Hollywood bało się jej tak bardzo, jak ją potrzebowało. Scena przesłuchania była tak kultowa, że ją parodiowano dziesiątki razy. Ale niezależnie od tego, kto próbował ją powtórzyć, nikt nie potrafił zrobić tego tak jak Sharon. Zawsze mówiła, że nie chciała być ładna. Chciała być niezapomniana i dokładnie to osiągnęła. W filmie Kasyno udowodniła, że potrafi grać z potęgami ekranu i nie tylko ich dogonić, ale także przyćmić. A później po latach milczenia wróciła tam, gdzie wszystko się zaczęło. W 2006 roku zagrała ponownie Catherine Tramell w Nagim Instynkcie 2.
Nie było już tego samego szoku, ale była inna emocja. Legenda wróciła po swoje. Za rolę, która miała zamknąć pewien rozdział, Sharon Stone zgarnęła 13,6 miliona dolarów. Sony zapłaciło jej tyle nie za film, ale za nazwisko, które wciąż sprzedawało grzech, styl i władzę w jednym ujęciu. Sharon nigdy nie była łatwa dla Hollywood. Była zbyt inteligentna, zbyt pewna siebie, zbyt świadoma swojej siły. Dziś mówi o równości, o walce z chorobą, o tym, jak system potrafi złamać nawet najsilniejszych. Ale gdy wraca na czerwony dywan, nadal ma ten sam błysk w oku. Ten, który raz sprawił, że cały świat przestał oddychać.
Writing the book gives you an alibi.
Napisanie książki dało pani niezłe alibi w rzeczy samej.
Yes, it does, doesn't it? The answer's no.
Odpowiedź brzmi nie.
I didn't kill him.
Nie zabiłam go.
Po dekadzie tajemnic i dramatów Hollywood potrzebowało kogoś, kto wpuści do sal kinowych trochę powietrza. I wtedy pojawiła się ona. Dziewczyna, która potrafiła wywołać uśmiech szybciej niż eksplozję na planie, a właściwie to robiła i jedno, i drugie. Cameron Diaz była jak tykająca bomba charyzmy. Wystarczyło jedno wejście, by świat zamarł, a później wybuchł śmiechem. Nie była typową gwiazdą tamtych czasów, miała w sobie coś surowego i jednocześnie naturalnego. Zaczynała jako modelka, nie miała żadnego aktorskiego doświadczenia, ale kiedy pojawiła się w filmie Maska obok Jima Carreya, nikt już nie pytał o szkołę aktorską. W jednej scenie potrafiła być marzeniem, żartem i huraganem, a Hollywood pokochało ją natychmiast. Później przyszedł czas na Sposób na blondynkę i Vanilla Sky. Każdy z tych tytułów cementował tylko jej status. Cameron była jak żywioł, nie do przewidzenia, ale zawsze przyciągająca. Miała w sobie luz, którego nikt inny nie potrafił udawać, a jej śmiech zostawał w głowie na długo po napisach końcowych. Później nadeszły Aniołki Charliego, film, który z trzech kobiet zrobił drużynę nie do zatrzymania, a w drugiej części Zawrotna szybkość już nikt nie miał wątpliwości, kto jest prawdziwą gwiazdą tego zestawu. Za tę rolę dostała 20 milionów dolarów plus procent od zysków. Rekordowy kontrakt w historii komedii akcji. Ale prawda jest taka, że Hollywood płaciło jej nie za rolę, tylko za efekt, bo Cameron Diaz nie tylko grała, ona świeciła, a później zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Zniknęła. Po 2014 roku zakończyła swoją karierę. Dla wielu brzmiało to jak szok, dla niej jak wyzwolenie. W 2022 roku ogłoszono jej powrót, a internet zadrżał. Ale prawda jest taka, że Cameron Diaz nigdy tak naprawdę nie odeszła. Po prostu dała nam chwilę, żebyśmy za nią zatęsknili.
Nasza miłość jest jak czerwona róża, a ja mam mały kolec.
Is like a red, red rose, and I am a little thorny.
Jetador.
Je t'adore. Je the window. I don't care.
Żet na por, żet na tor.
Moi drodzy, zanim przejdziemy do finałowego podium, chciałbym Wam bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować za ponad 10 tysięcy osób, które dołączyły do naszej społeczności i zasubskrybowały ten kanał. Naprawdę nie spodziewałem się, że jest aż tylu fanów dobrego kina. No i mam nadzieję, że każdy mój film sprawia, że coraz częściej wracacie do tych kultowych produkcji. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję. No i lecimy dalej. Ile warte jest jedno spojrzenie, które potrafi zatrzymać świat? Milion? 10? A może 25? Bo właśnie tyle zapłacono kobiecie, która nie potrzebowała efektów specjalnych, żeby zahipnotyzować widzów. Wchodzimy na finansowe podium i to już nie jest zwykła Liga Gwiazd. To strefa tych, którzy jednym tytułem liczyli dziesiątki milionów. Julia Roberts była jak promień światła w epoce cynizmu. Nie miała w sobie nic z chłodu Hollywood. Była ciepła, szczera i autentyczna do granic. W świecie masek i filtrów jej naturalność działała jak magnes. Gdy pojawiła się w Pretty Woman, nikt nie myślał, że świat za chwilę zakocha się w niej na zawsze.
Get rid of your gum.
Co ciekawe, ten film nigdy nie miał być komedią romantyczną. Początkowo scenariusz był o wiele, wiele mroczniejszy, a historia znacznie brutalniejsza. Ale kiedy pojawiła się chemia między Julią a Richardem Gerem, wszystko się zmieniło. Jej energia była tak prawdziwa, że nawet producenci nie mieli serca jej zgasić. W Notting Hill była marzeniem uciekającej pannie młodej, ucieczką od schematów, a w Erin Brockovich kobietą, która pokazała, że siła nie potrzebuje peleryny. Ta rola przyniosła jej Oscara i status ikony, ale to w Uśmiech Monalizy z 2003 roku był punktem kulminacyjnym. Julia Roberts otrzymała za ten film 25 milionów dolarów, najwyższą czystą gażę w historii Hollywood na początku XXI wieku. To był moment, w którym kobieta zarabiała jak cała wytwórnia filmowa. Nie musiała już walczyć o scenariusze, wystarczyło, że powiedziała tak, a budżet filmu rósł o miliony. To się dopiero nazywa władza. Nie każda legenda rodzi się w ciszy. Niektóre wchodzą z hukiem, tatuażem na ramieniu i spojrzeniem, które mówi: nie dotykaj, jeżeli nie jesteś gotów na burzę. A kiedy już wchodzą, świat po prostu robi im miejsce. Właśnie taka jest Angelina Jolie. Nie przyszła do Hollywood, żeby się podobać. Przyszła, żeby je zdominować. Zaczynała jak huragan. Młoda, nieokiełznana, z energią, która potrafiła przejąć ekran nawet w sekundowych ujęciach. W przerwanej lekcji muzyki była niepokojem w ludzkiej formie, a grając Larę Croft symbolem nowego typu bohaterki. Nie potrzebowała partnera ani scenariusza, by przyciągnąć uwagę, wystarczyło, że pojawiła się w kadrze, a reszta stawała się tłem.
A potem przyszła rola, która zmieniła baśń w potęgę. Maleficent z 2014 roku. Disney, magia i Angelina z rogami, które wyglądały jak naturalna korona. To nie była bajka, to był cios w schemat. Świat zobaczył czarownicę, ale Hollywood widziało biznes. 33 miliony dolarów z bonusami i udziałem w zyskach to była transakcja stulecia. Disney kupił nie film, tylko efekt Jolie. Wystarczyło jedno nazwisko, żeby cały projekt zamienił się w złoto. I właśnie tutaj stawiamy znacznik. Drugie miejsce w rankingu najlepiej opłacanych aktorek Hollywood. Ale to nie koniec historii, bo gdy wszyscy liczyli, że będzie biła kolejne rekordy, ona zrobiła coś, czego nikt nie przewidział. Zamiast kolejnych hitów wybrała spokój, reżyserię i działania humanitarne. Zostawiła tron pusty i wyszła bez słowa, bo prawdziwa władza to wiedzieć, kiedy zejść ze sceny i zostawić po sobie płomień, od którego do dziś nie da się odwrócić wzroku.
You still alive, baby?
Zapewne zastanawiasz się, która z kobiet Hollywood była absolutną rekordzistką. Numerem 1 okazała się ta, która dosłownie oderwała się od ziemi i wykręciła kosmiczny wynik. Nie chodzi tylko o film, ale o moment, w którym Sandra Bullock przestała rywalizować z innymi, bo po prostu odleciała. Zanim jednak wzniosła się na tę wysokość, długo budowała swoją pozycję krok po kroku. Sandra Bullock nigdy nie była typową hollywoodzką gwiazdą. Miała w sobie luz i wdzięk, dzięki któremu widzowie od razu czuli, że mogą jej zaufać. W czasach, gdy Hollywood promowało perfekcję, ona podbiła świat normalnością. Jej kariera nabrała rozpędu dosłownie za sprawą filmu Speed Niebezpieczna prędkość. Obok Keanu Reevesa stworzyła duet, który na nowo zdefiniował kino akcji lat 90. Nie była tu ozdobą fabuły, ale jej sercem. Miała energię, która wbijała się ponad chaos wybuchów, a jej postać dawała temu filmowi coś, czego w tamtym gatunku brakowało. Emocje. Później przyszły sukcesy romantyczne jak Ja cię kocham, a ty śpisz, czy Miss Agent, które tylko potwierdziły, że Bullock potrafi przyciągnąć tłumy do kin niezależnie od gatunku. Łączyła wdzięk, inteligencję i poczucie humoru, które potrafiło rozbroić nawet najbardziej wymagającego widza. A później przyszedł moment, który dosłownie wyniósł ją na orbitę. Film Grawitacja z 2013 roku. Za tę rolę aktorka zgarnęła 70 milionów dolarów, no i to był rekord wszechczasów. Sandra Bullock nie tylko uniosła się w kosmosie, ona naprawdę tam dotarła. I teraz pewnie zastanawiasz się, czy ktoś w ogóle zdołał ją przebić. Czy wśród dzisiejszych gwiazd znalazła się taka, która sięgnęła jeszcze wyżej? Choć Hollywood zmienia twarze i epoki, nikt nie zdołał zdetronizować królowej grawitacji. Najbliżej była Margot Robbie, która za Barbie otrzymała około 50 milionów dolarów, łącząc gaże z udziałami w zyskach.
To imponujący wynik, ale to wciąż za mało, by przebić Sandrę. Tak więc triumf kobiet lat 90. wciąż trwa. To one stworzyły standard, do którego Hollywood nadal próbuje dorównać. A więc, która kobieta naprawdę rządzi Hollywood według dolarów? Ta, która oderwała się od ziemi i do dzisiaj nie wróciła. Daj znać w komentarzu, która z tych aktorek jest twoją ulubioną. No i widzimy się już w kolejnym filmie.